Tak zadzwoniłeś. Dzięki. Obiecałem przecież. Nie dla każdego dotrzymywania obietnic jest oczywiste. Więc masz coś dla mnie? Evelyn nie ma już w chmurach. Jej chip behawioralny został uszkodzony. Przejął ją Reaper do Okoksywie Fingers. O kurwa. Wiesz, gdzie znajdę tego całego Fingersa? Tak, on prowadzi klinikę na Chick-Chick Street. Kurwa, V. To jest straszny rzeźnik. Jadę tam. Znajdę ją. Mówiła mi, żeby trzymała się z daleka od chmur. Na razie, wie. Skąd tak pędzisz w sklepie. Przystupuj trochę, zafunduj sobie moment relaksu. Idziemy gdzieś jeszcze? Może trochę. I ten masaż. Będziesz robisz na ulicy? Nie. Chyba, że zapłacisz ekstra. Ale zrobię takie, że Podobasz mi się. Chodź sprawdźcie. chodź. No Hej Kotku, gdzie się tak śpieszysz? Za darmo ci zrobił? Pierdolisz? No za darmo. Wygląda biednie, ale działa. Nie kazał ci płacić w ogóle? Czy na kreskę wzięłaś? No przecież mówię, żadnych pieniędzy nie chciał. Badaj, nie robię. Kolejny pieprzony cwaniak. Ej, stój! Do kogo? Nie chcę żadnych kłopotów, okej? Okay? Po prostu dajcie mi przejść. Ładnie proszę. No rzeczywiście, ładnie. <laughs> Dobra, wiesz. Który w ciemności idziesz, by oglądać nas, cośmy w ziemię krwią swoją zbroczyli. Gdyby przyjazny był nam Pan Wszechświata, o pokój byśmy Twej duszy prosili, żeś się nad naszą złą żali. Niezły trip. Niebieski osad. Co one ćpają? Niebieski? To pewnie jakaś pochodna cefabrykolu. Braliśmy to na trzeciej korporacyjnej. Dobryś. Przez dobę nie czujesz bólu. Niewiele pamiętasz. No to nie dziwię się, że one to biorą. Wszystko w porządku? Nie lubię wody! Nie będę pływać! Nie widzisz, że nikogo to nie obchodzi? Gdzie znajdę Fingersa? Gdybym mógł, to bym się zamienił. Wszystko jest jakieś strasznie zagmatwane. A potem zostaną już tylko kable i puste butelki. Będziemy na bieżąco informować Państwa o dalszym rozwoju wypadków. Witam Państwa, Tyrian Jordan. Zapraszam na bieżąco. Myślisz, że się ciebie przestraszę? Boję, panych Powinieneś, chyba że chcesz mieć na karku moks z całego miasta. Jak masz wobec niej roszczenia finansowe, to idź, załóż sprawę w sądzie. daj mi spokój! Dobra, rozumiem. Każdy ma dosyć tego miasta, nawet szczury. Spłać tylko to, co mi wisisz i możesz spiewdalać. nie jestem winna. Poza dwudziestoma paczkami. Co? Skąd wziąłeś taką kwotę? Chyba z tyłka wygrzebałeś. Uważaj, jak się do mnie odzywasz, mato. Zainwestowałem w ciebie. Myślisz, że Fingers za darmo nastawia ci ryj? Chcesz odejść z biznesu, to musisz mi oddać. Nieźwi. Ej, jest kolejka. Gdzie się pchasz? Ty! Poczekaj na swoją kolej! Znasz tego Ripera, Fingersa? Słyszałam o nim. Co słyszałaś? Że to partacz. Hej, dobrze, że jesteś. Zmartwych się, Nie miałam pojęcia, że coś się... Znajdziemy ją Ewelin była u Moksów przez jakiś czas po akcji, tak? No, była. To dlaczego wróciła do chmur? Uważała, że tam będzie bezpieczniejsza. Próbowała mi jej to wybić z głowy, ale... Rozmawiałaś już z tym Fingersem? Nie, trudniej się do niego dostać niż do najlepszego specjalisty. Ja pierdolę, będziemy tu czekać w nieskończoność? Może zagadnę do tych lasek, żeby nas przepuściły? Ja? No, mnie chyba nie polubiły. Wymyśl coś. Nie znajdę Fingersa. Teraz operuję. No to już tyle trwa, że niedługo powinien chyba skończyć. Co ty? Pierwszy raz tu jesteś? Czasami to mu zajmuje godziny, szczególnie jak zapłata następuje od razu. Moja koleżanka bardzo cierpi. Może mogłybyście nas przepuścić? A, a, e, jasne, wejdźcie. Ciekawe. Nie wyglądała jakby coś jej było. Jest twarda. Sprawdź, czy może. Wchodzimy. Usta. <grym> e, a teraz? Lepiej. Ale coś jest nie tak. Wszystko mi się rozmywa przed oczami. Poprzednia właścicielka tego faceplate'u miała bardziej pociągłą twarz niż ty. Grzek naciska na nerw wzrokowy. Po jakimś czasie oko powinno... Chyba Wchodzimy? Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Chciałbym chwilę porozmawiać. Z przyjemnością. Szkoda, że tylko chwilę. Ja lubię rozmawiać z ładnymi chłopcami. Z tym, że w tej chwili jestem zajęty. Jesteście od Tiger Claws? Nie mam zaległych płatności. Jesteśmy od Moxów. Mox. Moks. Szanuję. Czego chcecie? E, język ci nie działa? Słyszałem, że pomagasz dziewczynom z ulicy. A, wybrakowanego towaru nikt nie tyka. Trzeba im wymieniać skórę, regulować układy, zadbać o wszczep. Towar musi być najwyższej jakości. Inaczej klient nie wróci. Najwyższej jakości? Pch, nie rozśmieszaj mnie. Zapomniałeś po co tu przyszedłeś? Wciskasz tym ludziom najgorszy złom. Możesz tak powiedzieć. A ja powiem, że daję najlepsze co mam. A co bierzesz w zamian? To co one mają, co mogą dać... To nie zawsze są pieniądze. Czego wy chcecie? Wiesz co? Jeździłem kiedyś z nomadami. To są oszczędni ludzie. Niczego nie wyrzucają, jeżeli nie jest naprawdę bardzo zepsute. Ale tego, co ty wciskasz tym dziewczynom, nomada nie wziąłby nawet do ręki. Błagam, nie przesadzaj. Daję, co mam najlepszego. Czego wy chcecie? Evelyn Parker. Muszę wiedzieć, gdzie ona jest. O no dobrze, zapraszam do biura. Tutaj przewija się sporo dziewczyn. Naprawdę sporo. Ujmę to tak. Wierzę w osobiste podejście. Każda z nich jest inna. Zresztą, zapytaj, kogo chcesz. Jestem kimś więcej niż tań, doktorkiem. Wiem, czego ludzie naprawdę potrzebują i co lubią. Lubią, jak się ich skomplementuje, do pieści. Ja im to wszystko zapewniam. Ale cóż poradzić? Nie jestem w stanie zapamiętać każdej. Proszę, posadźcie swoje. Wiem, że ją kojarzysz. Odkąd wymieniłem jej imię, strzelasz oczami na boki i zastanawiasz się, jak uciec. Wydawało ci się, to tylko moje tiki. Naprawdę, bardzo chciałbym jakoś pomóc, ale niestety nie mam pojęcia o kogo wam chodzi. Sprawdź logi. Przecież musisz gdzieś zapisywać transakcje. Tego sprzętu się nie rejestruje, a już na pewno nie na nazwisko. Niebieskie włosy, chip lalkowy najwyższej jakości wszczep brain densowy uszkodzony była tu próbowałem jej pomóc ale nie umiałem sami widzicie z czym ja muszę pracować A gdybym miał lepszy sprzęt mówisz że nie mogłeś jej pomóc co jej było gdybym wiedział co jej było to pewnie bym temu zaradził Chip miał przepalony rejestr instrukcji. Wymieniłem. Nic to nie dało. Powodem uszkodzenia był atak na Tranerski. Oberwała wyspecjalizowanym malwarem. Hmm, to ma sens. Przejdź do puenty. Ehe, puenta jest taka, że... No jakby wam to... Nie wiem, gdzie ona jest. Ale mnie wkurwiasz, co z nią zrobiłeś pojebie. Nie, no, nie wytrzymam. Załóż jej kaganiec albo strzel jej w gebę. Tak się nie da rozmawiać. Zachowuje się jak zwierzę. Nie mów to tak o niej. Obraziła mnie. Im prędzej powiesz wszystko, co wiesz, tym krócej będziesz musiał nas znosić. Gdzie jest Evelyn Parker? E, możliwości jest wiele, ale najprawdopodobniej kręci niszowe Braindensy. Wiesz to na pewno. Słuchaj, ona tu była przez cztery dni. Praktycznie cały czas nieprzytomna. Nie zaprzyjaźniliśmy się na tyle, żeby mi teraz wysyłała wiadomości o tym, co robi i jak się czuje. Co to znaczy niszowe? E, nie wiem. To znaczy, ja takich rzeczy nie oglądam. Czarne porno? Powiedziałem, nie wiem. Gdzie ją znajdę? Ile razy można Wam powtarzać? Nie wiem. Zrobiłem to, co każdy by zrobił na moim miejscu. Kiedy zdałem sobie sprawę, że sam jej nie poskładam, zadzwoniłem do mojego fiksera. Jeszcze tego samego dnia przyszło po nią dwóch typów. Do kogo konkretnie zadzwoniłaś? Do Wakako. Powiedziałem, że mam na zbyciu lalkę ze wszczepem braindensowym. Dokąd ją zabrali? Przecież mówiłem. Nie wiem. Nie byli wylewni, a ja nie zadaję pytań takim ludziom. Nie jestem idiotą. Nie jesteś idiotą. A myślisz, że te wszystkie dziewczyny pozwalają ci się macać, bo jesteś taki męski? Godzą się, bo nie mają wyjścia, a tak naprawdę gardzą tobą, bo jesteś żałosny. Jak wyglądali? Byli podobni zupełnie do nikogo. Nic nie zapamiętałeś? To byli goście w typie takich, którym nie należy się przyglądać za intensywnie. Jeden miał brodę. Ci dwaj, którzy po nią przyszli, nie powiedzieli, co z nią zamierzają zrobić? Mówili coś o tym, że ona się będzie nadawała do filmów z ćmą. Czy jakoś tak? Że jest idealna do ćmy. To naprawdę wszystko, co wiem? Sprzedałeś ją jak jakiegoś manekina. Ona była manekinem, złotko. Potrzebuję powietrza. Czekam na zewnątrz.